Matura próbna 2021, fizyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer 6. Wprowadzenie do tego zadania. Do naczynia zawierającego M1 pół kilograma wody o temperaturze T1 22 stopnie Celsjusza, równej temperaturze otoczenia, uczniowie wlali M2 też 0,5 kg wody o temperaturze T2 32 stopnie Celsjusza. Tuż po wymieszaniu wody w naczyniu uczniowie zmierzyli jej temperaturę. Pomiar wskazał temperaturę T2 26,5 stopnia Celsjusza. Zmierzona temperatura wody była niższa od temperatury TK, którą uczniowie przewidywali w wyniku obliczeń. W obliczeniach temperatury końcowej uczniowie pominęli ciepło pobrane przez naczynie oraz ciepło oddane do otoczenia. Przyjmij ciepło właściwe wody C ze wskaźnikiem W 4200 J na kilogram Kelvin. Porównuję treść tego zadania z tym, co Centralna Komisja Egzaminacyjna po egzaminie próbnym proponuje, jakie proponuje rozwiązanie tego zadania. I w tym rozwiązaniu masę wyraża w kilogramach, ciepło właściwe w dżulach na kilogram Kelvin, a temperaturę w stopniach Celsjusza i postawia te wartości. Oczywiście otrzymuje poprawny wynik, bowiem w tych wszystkich zadaniach nie chodzi o temperaturę, tylko o przyrost temperatury. A przyrost temperatury, czy go wyrazimy w stopniach Kelvina, czy w stopniach w Kelvina, czy też w stopniach Celsjusza, jest taki sam. Ale zasada powinna być jedna. Jeśli już mamy w układzie jednostek podstawowych SI ciepło właściwe wyrażone, masę wyrażoną, to i temperaturę należałoby wyrażać w kelwinach, bo kelwin jest jednostką w układzie SI. No ja będę starał się tego przestrzegać. Polecenie pierwsze. Oblicz temperaturę TK końcową wody przewidywaną przez uczniów. Zwróćmy uwagę na to, że to, co przewidywali uczniowie, to jest teoria. Praktyka pokazała, że jest rozbieżność z teorią. Jak wyglądało poszukiwanie uczniów teoretyczne temperatury końcowej? Otóż, ponieważ danych tutaj jest sporo, proponuję wypisać te dane, wyodrębnić je. I tak, M1 i M2 oznaczam je literką M i to jest pół kilograma. Jest to woda M1 o temperaturze T1, M2 o temperaturze T2. Temperatura T1 wody o masie M1 jest równa 22 stopnie Celsjusza, przeliczam 295 kelwinów. Temperatura T2 wody M2. Przeliczam ją na kelwiny i jest to 305 kelwinów. Pomiar wykazał temperaturę T 26,5 stopnia Celsjusza, jest to 299,5 Kelwina. No i podane jeszcze jest ciepło właściwe. Żeby unikać niepotrzebnych wskaźników, nie dodaję tutaj, że chodzi o wodę, bo mamy dwie wody i nie mamy innych ciał, które pobierałyby ciepło. I teraz, zanim przejdziemy do rozwiązania zadania, to uściślijmy jedną zasadniczą sprawę. Co to jest ciepło? Co to jest pobierane przez jedno ciało? Co to jest oddawane przez drugie ciało? Otóż każde ciało ma dwa rodzaje energii. Jedna energia to mechaniczna. I bym powiedział tak, że energię mechaniczną to, gdy spojrzymy na ciało, to od razu ją widzimy. W cudzysłowie. Zatem jeśli chłopiec wspina się po drabinie, to wiemy, że jego energia potencjalna grawitacji wraz z każdym szczeblem do góry rośnie. Jeśli ten chłopiec siadł w gokarcie i porusza się z określoną prędkością, większą, mniejszą, to my też widzimy, że jego energia mechaniczna, w tym przypadku kinetyczna, jest większa albo mniejsza. Zatem energia mechaniczna to suma energii kinetycznej i potencjalnej grawitacji ciała jako całości. Patrzymy całościowo, nie wnikając, co tam się dzieje w tym ciele. I każde ciało ma jeszcze inny rodzaj energii. Jest to energia wewnętrzna. Fizycy, chemicy badali różne ciała i dowiedzieli się, że każde ciało składa się z atomów, z cząsteczek, które są w ciągłym, bezładnym ruchu. Suma tych energii ruchu cząsteczek w najogólniejszym skrócie to właśnie jest energia wewnętrzna ciała. Oprócz tej mechanicznej właśnie jest ta energia wewnętrzna. I z energią wewnętrzną jest ciekawa sprawa, bo gdy chcemy przekazać energię kinetyczną od jednego ciała do drugiego, trzeba zrobić bum, zderzyć je. I wtedy jedno daje energię drugiemu, tamto przejmuje. W przypadku energii wewnętrznej mamy taką sytuację, że jedno ciało posiada temperaturę wyższą, drugie niższą. Objawia się to tym, że to ciało, które ma temperaturę wyższą, to jego cząsteczki poruszają się szybciej. To o temperaturze niższej, to jego cząsteczki poruszają się wolniej.
No to jeśli zetkniemy ze sobą ciało, którego cząsteczki szaleją, i drugiego, które są powolne, to co się dzieje? Te poruszające się szybciej przekazują swoją energię w zderzeniach. Bum! Dzieje się, ale między atomami. I każdy z atomów cząsteczek tego ciała, gdzie one się poruszają szybciej, przekazuje swoją energię. Jak długo? No aż te energie się wyrównają. Wskaźnikiem tego, że energie się wyrównały, jest temperatura. Gdy poruszały się szybciej, temperatura była wyższa, gdy poruszały się wolniej, to temperatura niższa, a gdy po jakimś czasie temperatura się wyrównała, energie kinetyczne ruchu postępowego cząsteczek są sobie równe. Najogólniej mówiąc, nie wnikam w szczegóły. I energię wewnętrzną związaną z tym ruchem, który nazywamy ruchem cieplnym, nazywamy właśnie energią cieplną. To jest część energii wewnętrznej, bo tam jeszcze dochodzi energia jądrowa, atomowa. Nie będziemy o nich mówić. A więc energia cieplna to ta część energii wewnętrznej, która jest związana z ruchem chaotycznym cząsteczek. I podczas zetknięcia dwóch ciał o różnych temperaturach, od ciała o temperaturze wyższej do ciała o temperaturze niższej, ta energia wewnętrzna jest przekazywana. Tę przekazaną energię nazywamy energię wewnętrzną, nazywamy ciepłem. Zatem jeśli będę używał dalej określenia ciepło pobrane, ciepło oddane, to pamiętaj, że chodzi o energię wewnętrzną przekazaną od ciała o temperaturze wyższej do ciała o temperaturze niższej, albo pobraną przez ciało o temperaturze niższej od ciała o temperaturze wyższej. W naszym przypadku mamy dwa rodzaje wody. Masa ich jest taka sama, różnią się tylko temperaturą, czyli w jednej cząsteczki poruszają się szybciej, a w drugiej wolniej. No to te o temperaturze wyższej, te cząsteczki, których temperatura wody, gdzie temperatura wody jest wyższa, będą przekazywać swoją energię wewnętrzną, będą oddawać ciepło. No to te drugie będą ciepło pobierać. Po tym wyjaśnieniu piszemy sobie. Ciepło pobrane jest równe ciepłu oddanemu. Bilans energetyczny, zasada zachowania energii. Jak jedno oddało, to drugie tyle pobrało. No nie może pobrać więcej, mniej może, bo straty mogą jakieś następować, ale te straty należałoby precyzyjnie określić. W każdym razie jedna część wody ciepło pobiera, ta chłodniejsza, a ta druga oddaje. Ciepło pobrane, czy też ciepło oddane przedstawiamy wzorem mc delta T. Masa razy ciepło właściwe razy przyrost temperatury. I teraz popatrz.
Masy są sobie równe, M1, M2. Ciepła właściwe, no mamy do czynienia z wodą, są sobie równe. I teraz masa M1, która miała temperaturę 22 stopnie Celsjusza, mniejszą niż 32, ogrzewa się. A ta druga od T2, która miała temperaturę wyższą, do temperatury końcowej oziębia się. To, co powiedziałem, M1C i M2C są sobie równe, no to dzielimy obie strony i taka nam równość zostaje, równość dotycząca temperatur. TK z prawej strony przenosimy ze zmianą znaku na lewą, a T1 na drugą stronę, na prawą, też ze zmianą znaku. Otrzymujemy coś takiego i z tego równania wyznaczamy wzór na temperaturę końcową, podstawiamy dane i znajdujemy, patrząc tu na dane wypisane, że jest to 300 kelwinów. Jeśli ktoś chce, to odejmujemy od tego 273 kelwiny i mamy temperaturę w stopniach Celsjusza, 27 stopni Celsjusza. Zwróć uwagę na to, jaka jest temperatura końcowa obliczona przez chłopców, którzy nie uwzględniali w swoich obliczeniach strat energii w postaci ciepła oddanego do otoczenia, pobranego przez naczynie, w którym znajduje się woda. I pojawia się różnica między tymi temperaturami. To jest temperatura obliczona teoretycznie, a to jest temperatura zmierzona. Tu zaznaczam wyraźnie, że temperatura, jaką chłopcy zmierzyli, to 299,5 Kelwina. Jak to się ma do 27 stopni Celsjusza, czyli 300 kelwinów? No różnica czy w stopniach Celsjusza, czy w kelwinach jest taka sama. 0,5. Zamykamy grubą kreską rozwiązanie zadania 6.1 i przechodzimy do zadania 6.2. Otóż wodę ciepłą i zimną uczniowie mogli wymieszać w jednym z trzech naczyń. Uczniowie użyli takiego naczynia, które w porównaniu z pozostałymi miało najmniejszy wkład w obniżenie się temperatury pod względem przewidywanej przez nich temperatury TK. Zarówno wybrane własności materiałów, z których wybrano naczynia, jak i masy tych naczyń umieszczono w poniższej tabeli. Mamy tu masy, gęstości, ciepło właściwe materiałów, z których wykonano naczynia. Którego naczynia uczniowie użyli podczas doświadczenia? Zapisz i uzasadnij krótko odpowiedź. No, Jeśli uwzględniamy naczynie jako otoczenie, które pobiera część ciepła i bilans energetyczny, który rozważaliśmy w poleceniu poprzednim, tu będzie nieprawidłowy, to trzeba rozpatrzyć, które z tych naczyń pobierze największą ilość ciepła. W każdym z tych trzech przypadków byśmy mieli do czynienia ze zmianą temperatury taką samą. Zatem, jeśli napiszemy wzór na ciepło pobrane przez naczynie, masa naczynia razy ciepło właściwe naczynia i razy przyrost temperatury, to co się okazuje? To, co powiedziałem, temperatura, przyrost temperatury w tych wszystkich trzech przypadkach jest taki sam. Czyli ciepło zależy wprost proporcjonalnie od iloczynu masy i ciepła właściwego. No i teraz trzeba sprawdzić w każdym z trzech przypadków. Nie ma zmiłuj się. Naczynie pierwsze. MC równa się 1/10 masa razy ciepło właściwe 900, mamy 90 J na Kelvin. W naczyniu drugim mamy sytuację 0,4 kg razy 380 J na kilogram Kelvin, zostaje 152 J na Kelvin. W trzecim przypadku mamy 0,2 razy 730 J na kilogram Kelvin i jest 146 J na Kelvin. No ja oczywiście od razu bym wskazał naczynie pierwsze. To będzie najmniejszy wpływ na zaburzenie wyniku, jaki chłopcy otrzymali. W pozostałych dwóch przypadkach ten wpływ będzie większy. A jakie jest uzasadnienie? Takie jak w tej tabelce. Takie uzasadnienie musiałbyś przedstawić na egzaminie maturalnym. Zwróćmy uwagę, że autor zadania postąpił chytrze. Podał jeszcze gęstość materiału, z którego są wykonane naczynia. Chciał ciebie wpuścić w kanał, że może się dasz nabrać i nie będziesz rozpatrywał wzoru MC delta T, ale jeszcze będziesz szukał związku z gęstością, którego to związku tutaj nie ma, bo ciepło pobrane, oddane zależy od masy i ciepła właściwego i przyrostu temperatury. Tutaj na gęstość nie ma miejsca, chyba że ktoś nam poda gęstość, objętość naczynia i wtedy będziemy mogli ze wzoru na gęstość znaleźć masę tego naczynia i postawić do tego wzoru, ale tutaj nie było takiej potrzeby. No to zamykamy zadanie 6 i 2.
Robiąc miejsce na zadanie 6.3. Zostawiamy rozwiązanie zadania 6.1, dlatego że z efektów tegoż rozwiązania będziemy jeszcze korzystali. No i polecenie trzecie. Oblicz ciepło oddane do otoczenia przez całą wodę w naczyniu od początku doświadczenia do chwili, gdy temperatura wody była 26,5 stopnia Celsjusza. Z tego, co do tej pory zrobiliśmy, wynika, że w sytuacji idealnej, jaka miała miejsce przez chwilę na początku, to co obliczyli chłopcy, temperatura wody była 27 stopni Celsjusza. Ale zmierzyć temperaturę, na to jest potrzebny czas. I zanim chłopcy zmierzyli tę temperaturę, to część ciepła została oddana do naczynia. W wyniku tego temperatura naczynia, temperatura wody, która oddała to ciepło, była 26,5 stopnia Celsjusza. O pół stopnia Celsjusza albo o pół Kelwina zmieniła się w tym czasie temperatura. I my mamy powiedzieć, ile w tym czasie przy zmianie o pół stopnia Celsjusza, ile w tym czasie energii wewnętrznej ciepła zostało oddane do naczynia. No ciepło oddane do naczynia to jest równe dwóm masom M, bo takie dwie masy zmieszano, razy ciepło właściwe i razy różnica temperatur. Końcowa 27 i początkowa 26,5. Podstawiamy dane. Masa pół kilograma, ciepło właściwe 4020, temperatury odpowiednio 300 i 299,5. Podstawiamy, mnożymy i co znajdujemy? 2100 dżuli. Tyle ciepła woda wymieszana, która na początku miała 27 stopni Celsjusza, oddała do naczynia, bo uwzględniamy, że ono tylko tę energię pobierało, to ciepło, w związku z czym obliczenie pokazuje, że to jest właśnie tyle dżuli. No to teraz robimy miejsce na zadanie 6.4 i polecenie wygląda w następujący sposób. W kolejnym doświadczeniu do naczynia zawierającego M1 pół kilograma wody o temperaturze T1 22 stopnie Celsjusza równej temperaturze otoczenia uczniowie wlali też pół kilograma wody o temperaturze 12 stopni Celsjusza. Dokończ zdanie, zaznacz odpowiedź A, B albo C i jej uzasadnienie 1, 2 albo 3. Temperatura wody po wymieszaniu po pewnym czasie będzie. No musimy obliczyć, jaka ta temperatura by się ustaliła tuż po wymieszaniu. Ciepło oddaje woda o temperaturze wyższej, czyli o temperaturze T1, a pobiera woda o temperaturze T3. Rozpisujemy MC delta T. Masy identyczne, ciepła właściwe identyczne z lewej i z prawej strony. Upraszczamy. Otrzymujemy taką zależność, z której wyznaczamy temperaturę końcową. Podstawiamy dane i znajdujemy, że jest to 17 stopni Celsjusza. I teraz przeczytaj. Temperatura wody po wymieszaniu będzie po pewnym czasie. Otoczenie ma temperaturę 22 stopni, temperatura po wymieszaniu 17 stopni, więc ciepło będzie pobierać ta woda o temperaturze 17 stopni, czyli odpowiedź będzie: temperatura po pewnym czasie będzie większa niż 17 stopni Celsjusza, bo woda w naczyniu pobierze ciepło z otoczenia.